Witam serdecznie. Chciałbym zacytować kilka fragmentów, niemal wszystkich głównych rozdziałów z książki pod tytułem Siedem duchowych praw superbohaterów. Obudź w sobie moc. Autorstwa Deepak Chopra i Gotham Chopra. Um, wydawnictwo Studio Astropsychologii. Najprawdopodobniej dwa tysiące dwunasty rok. Prawo równowagi. Równowaga jest interakcją pomiędzy byciem, czuciem, myśleniem i robieniem. Superbohaterowie integrują te cztery fundamentalne poziomy egzystencji pośród turbulencji wywoływanych przez świat i codzienne życie. Jeśli działają w ten sposób, są w stanie rozwiązać każdy problem, z jakim przyjdzie im się zmierzyć, oraz stworzyć atmosferę mocy i miłości, gdziekolwiek się znajdą. W wyniku tego powstanie idealny superbohater, będący mistrzem sztuk walki, który w swoim wnętrzu będzie odznaczał się duchową dyscypliną. Prawo transformacji. Transformacja jest prawdziwą naturą każdej istoty i samego wszechświata. Superbohaterowie są w stanie rozpoznawać swoje transformacyjne ja i rozmaite siły, z którymi przyszło im pracować. Dzięki temu potrafią postrzegać świat z nieskończonej liczby perspektyw. Czyniąc tak, superbohaterowie nigdy nie spojrzą na zaistniały konflikt czy też przeciwnika w taki sposób, jaki wzbudziłby w nich samych grozę lub uniemożliwił odczucie jakiejkolwiek sympatii. Trzeci rozdział. Prawo mocy. Prawdziwa moc wykracza daleko poza siłę mięśni. Korzystając ze sił wszechświata, superbohaterowie są połączeni z danym momentem i podłączeni do źródła, z którego pochodzi każde doświadczenie, wiedza i istnienie. Prawo mocy umożliwia superbohaterom uodpornienie się na krytykę i strach przed konsekwencjami oraz unikanie podlegania komukolwiek. Daje im też możliwość przekazywania siły innym osobom za pośrednictwem myśli i czynów.
Prawo miłości. Miłość, znana również jako współczucie, wywodzi się z poczucia jedności wszechświata oraz eksperymentalnego rozumienia, że wszelkie cierpienia są połączone. Superbohaterowie nie pozwalają sprowadzić się do roli ofiary fałszywych przekonań o tym, że ich egzystencja jest oddzieloną jednością. Ćwicząc współczucie, superbohaterowie nabywają umiejętności zabierania cierpienia innym, rozumienia go i godzenia się z nim, a następnie wybierania kreatywnych rozwiązań, dzięki którym cierpienie to może zostać pokonane przez radość i spokój. Prawo kreatywności. Kreatywność jest jednym z najpraktyczniejszych praw, jakie możemy wykorzystać. Jest to podstawowa siła napędzająca całe życie. Superbohaterowie dostrzegają potrzebę zmian i uwolnienia się od destrukcyjnych myśli i zachowań. Działając zgodnie z tą wiedzą, superbohaterowie mają możliwość sprostania każdemu wyzwaniu i pokonania każdej przeszkody, jaka może stanąć na ich drodze. Prawo intencji. Intencja jest podstawowym impulsem aktywującym każde działanie. Zgodnie z tym stwierdzeniem, prawo intencji leży u podstawy wszelkich reguł aktywujących pozostałe prawa. Superbohaterowie nie poddający się zakłóceniom powodowanym nieładem i kakofonią ich emocji lub też emocji całego świata są w stanie połączyć się z kolektywną inteligencją. Daje im to pewność, precyzję, integralność, promieniującą energię i charyzmę. Prawo transcendencji. Prawo transcendencji leży u źródła tego, kim są superbohaterowie, kim my jesteśmy. Zdolność osiągnięcia transcendencji jest pierwszym krokiem do poznania siebie i osiągnięcia swojego pełnego potencjału. Wraz z tą, wraz z tą umiejętnością superbohaterowie mogą ujrzeć wnętrze poza tajemnymi przejściami i poddaszami wypełnionymi duchami umysłu. Mogą ujrzeć czystą ciszę bądź istnienie. Superbohaterowie nie muszą patrzeć na świat i jego chaos. Mogą się w rzeczywistości z niego wycofać i dzięki prawu transcendencji zmierzyć się z tym chaosem. Dzięki temu poczują się mieszkańcami chaosu i go okiełznają.